Cześć, witam Was na kanale Monika i Robert. Ja jestem, ja jestem teraz w trzydziestym dziewiątym tygodniu ciąży, mieszkam w Danii. Nagrałam taki film, w którym pokażę Wam, co ja spakowałam do mojej torby do szpitala właśnie tutaj w Danii. Może nie będę przedłużać. Pierwszą rzecza, rzeczą, którą tutaj właśnie mam pod ręką, jest taki kocyk bawełniany. Zwykły taki kocyk. Kolejną rzeczą, którą mam tutaj spakowaną, którą muszę wyprasować, to jest taka bluzeczka i do tego oto takie spodeneczki. To będzie dziewczynka, idzie się domyśleć. Fajna odmiana, mając praktycznie samych chłopców. Co prawda my mamy też córkę, ale ona ma w tej chwili już osiemnaście lat. Ja już zapomniałam, jak to jest yy, z taką małą dziewczynką. Bardzo się cieszymy. Tutaj mam też przygotowany właśnie taki sweterek. Kolejną rzeczą, którą tutaj spakowałam, to są takie yy, pieluszki jednorazowe. Najzwyklejsze, też do woreczka, żeby było po prostu mi wygodniej. Żeby potem tutaj nie szukać. Ta torba nie jest zbyt y, duża, ale no jak tak będzie wszystko porozrzucane, to żeby to łatwiej było znaleźć. Tym bardziej, że prawdopodobnie to Robert będzie musiał y, tutaj <laughs> obsługiwać tą torbę, także będzie mu na pewno wygodniej. Tak naprawdę nie, nie mam tutaj nic, co mogłoby być jakieś nadzwyczajne, bo normalne rzeczy, takie jak do porodu, zazwyczaj zabieramy ze sobą. Teraz pokazuję Wam takie typowo rzeczy, które będę potrzebowała dla dziecka. Mam przygotowane też dwa takie mleczka. Oczywiście ona pewno tyle nie wypije po, po, po urodzeniu, ale na wszelki wypadek sobie spakowałam. Jak mleko modyfikowane, no to oczywiście też potrzebna jest buteleczka, to jest buteleczka. Smoczki do tego właśnie zero plus. Smoczki, takie dwa smoczki też na start. Jeśli chodzi o mleko, mleko modyfikowane, butelka także też pakuję ze sobą na salę porodową podgrzewacz do butelek. Myślałam, że będzie bardzo mi przydatny, dlatego że my zabieramy ze sobą tutaj na porodówkę też naszego właśnie starszego synka Aksla, dlatego że nie bardzo będziemy mieli z kim go zostawić. Odległość będziemy musieli poradzić sobie sami, dlatego bierzemy go ze sobą na salę porodową. Mieliśmy taką sytuację osiem lat temu właśnie, jak rodziliśmy Krzysia, że właśnie tego starszego Huberta nie mieliśmy z kim zostawić i on wtedy w wieku dwóch lat uczestniczył z nami, można powiedzieć, że przy porodzie był do samego końca, więc myślę, że i tutaj nie będzie problemu, chociaż my się różnimy tutaj komunami, bo ja rodziłam wcześniej w Horsens, teraz będę rodziła na Sønderjylland, ale myślę, że wszystko się uda. Ewentualnie chyba, że coś się pozmieniało. W każdym razie on jedzie z nami, więc bierzemy podgrzewacz, żeby miał na miejscu. Pieluszki przygotowane dla Akselka, takie trochę większe, jakieś snaki. Też właśnie wezmę dla niego na pewno mleko, jakieś owoce, to co on po prostu lubi sobie coś tam zjeść. I będę musiała dopakować oczywiście ubranka dla niego na przebranie, a to już Robert będzie musiał sobie tam dawać radę z tym wszystkim. Nie. Jeśli chodzi o mnie, co dla mnie, do, dla mamy do szpitala, dla rodzącej, No to tutaj nie będę ściemniać, nie, nie będę brała za wiele, bo nie tyle, że pierwszy raz byłam zdziwiona, to prawda. Jednak za drugim razem to już był dla mnie taki standard i myślę, że tym razem będzie podobnie, że po prostu dostaję od, na wejście na salę porodową ubrania już przygotowane, taką wiecie, koszulę do, do porodu szpitalną, wyprasowaną, wykrochmaloną, <laughs> więc to yy, wiadomo o co chodzi. Do tego od razu też dostaje się właśnie taką bieliznę yy, poporodową. I to wszystko. I <laughs> ja tak szczerze to ja nie wiem, co ja miałabym ze sobą zabrać. Zabiorę na pewno jakieś kosmetyki, żeby ewentualnie się odświeżyć, wziąć prysznic po porodzie, czy jak będę brała przed porodem, wezmę ze sobą ręcznik i, i ciuchy na powrót do domu. Tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o taki oddział położniczy. Dlaczego tych ubrań jest tak mało? Dlatego, że rodząc naturalnie, jeżeli wszystko będzie dobrze, to już kilka godzin po porodzie możemy zabrać malucha do domu i po prostu wracamy. Nawet nie ma za bardzo takiej możliwości, żeby móc to przeciągnąć i zostać dłużej. Jeśli kobieta rodzi właśnie swoje pierwsze dziecko i nie, nie jest na to przygotowana, potrzebuje takiego wsparcia od personelu medycznego w szpitalu, także może wtedy zostać z tego, co się orientuję, trochę dłużej, chyba tam dobę. Natomiast takim naprawdę standardem jest to, że po porodzie wracamy do domu. Oczywiście trzeba się liczyć z tym, że może spotkać nas, nie wiem, czy jakieś cięcie cesarskie, czy mogą być jakieś komplikacje okołoporodowe, no to wtedy ten pobyt w szpitalu na pewno się przedłuża o jeden dwa dni. Z perspektywy czasu uważam, że to było super i bardzo się cieszę, bo pamiętam, jak rodziłam dzieci też w Polsce, to mi na przykład bardzo tego brakowało. Mi ten pobyt w szpitalu się bardzo przedłużał i te trzy cztery dni po porodzie to wydawało mi się czasami jak wieczność. Naprawdę jest bardzo komfortowo, kiedy możemy po prostu zabrać yy, dzidziusia i wrócić z nim do domu od razu, kiedy tylko to jest możliwe. Ja jeszcze sobie przygotowałam set ubrań dla chłopca, bo tak sobie pomyślałam, że jakby się lekarze pomylili i miałby urodzić się chłopczyk, <laughs> jakaś byłaby taka sytuacja, to miałabym go w co ubrać, ale myślę, że nie będzie raczej tej sytua- takiej sytuacji, więc chyba sobie odpuszczę. Jeśli miałby urodzić się chłopiec, w razie co, to będzie po prostu wracał w ubranku dla dziewczynki. Ja kiedyś dostałam taki krem właśnie od Roberta na, na rozstępy. Taki o, o taki. Ja sobie go już tutaj całego zużyłam, także może to już taki czas, żeby urodzić, nie? Znak, że krem się skończył. <laughs> Nie mam się czym kremować. Rozstępy mi się nie porobiły. Nie wydaje mi się, żeby to była zasługa tego kremu, ale jakby ktoś był zainteresowany, to Weleda, bardzo dobry krem. Fajny. Chociaż pachnie takimi ziołami trochę. Jakby ktoś nie lubił, to może być... No tak ziołowo trochę pachnie, ale jest okej.
Więc tutaj Wam pokażę, jaki kupiliśmy wózek dla naszego kolejnego dziecka. Jak wiecie, my mamy starszego Akselka, który ma teraz roczek, więc ja go sobie tutaj wezmę. Musiałam zawołać Roberta, żeby mi pomógł trochę, żebym mogła Wam pokazać.
Mogę wstawić Axela do wózka, jak chcesz.
No ja go wezmę. Tutaj jest nasz stary wózek, że tak powiem. To jest Thule taki jednoosobowy do biegania, ale naprawdę Wam polecam, bo jest super do jazdy po trawie, czy jak gdzieś się wychodzi. I co kupiliśmy dla naszego kolejnego dziecka? To jest wózek już taki, można powiedzieć, identyczny, jak mieliśmy właśnie dla Aksela. Tak bardzo nam się spodobał, że postanowiliśmy, że dla drugiego dzidziusia kupimy, o, tutaj Akselek, książeczka ci spadła? Że dla drugiego dzidziusia kupimy po prostu taki sam, tylko podwójny. Więc rozkładam dla Was ten wózek. Mam nadzieję, że mi tutaj dobrze wyjdzie. O, proszę, jedną ręką. On tutaj już troszkę stoi u nas w domu, także trochę się zakurzył. Ale wygląda mniej więcej tak, więc będziemy jeździć z dwójką dzieci. Tutaj teraz sobie poprawię, zrobię o nogę. Wygląda on w ten sposób. I myślę, że będzie najwygodniej. Z jednej strony będzie siedział Akselek, tak? A tutaj z drugiej strony mam po prostu takie adaptery i zaraz Wam pokażę właśnie gondolę, która była używana w tym poprzednim modelu. Będzie używana też do tego, dlatego że to jest ten sam rodzaj wózka, tylko po prostu jest podwójny. No i tak on będzie wyglądał. Z jednej strony będzie gondola, a z drugiej strony spacerówka. Tyle. No i tutaj musiałam udać się do samochodu. Chciałam Wam pokazać właśnie, jak to będzie wyglądać, jak, jaki mamy przygotowany fotelik samochodowy, tak żeby już w ramach całej tej wyprawki podstawowej dla dzidziusia. Ja tutaj mam przygotowaną, a w zasadzie nieprzygotowaną gondolę. Więc ja tutaj sobie to na szybko przygotuję, bo wyprałam ten cały wkład tutaj do gondoli. Bez żadnych rewelacji, to jest taka zwykła gondola właśnie na te adaptery, które będą pasowały do tego naszego wózka nowego, podwójnego. Nagrywam ten film, a jakaś taka totalnie nieprzygotowana jestem. Jeśli chodzi o fotelik samochodowy, to jest właśnie yy, taka nietypowa sytuacja. Chciałam Wam pokazać, co wymyśliłam tym razem. Yy, Przy Akselu i przy wszystkich tak naprawdę dzieciach poprzednich miałam zawsze yy, taki standardowy fotelik yy, do noszenia od zera do dwunastu miesięcy. Każdy zna, wie jak to wygląda, więc nie będę Was tutaj zanudzać.
Natomiast przy tej, przy tej ciąży stwierdziliśmy, że nie chcę używać tego samego fotelika, bo był trochę niewypałem. Ja nie będę tutaj używać firmy, jaką mieliśmy. Dziecku opadała w nim główka i stwierdziliśmy, że po prostu użyjemy właśnie takiego fotelika Maxi Cosi. My mamy tutaj taką wkładkę dla noworodka, bo ten właśnie fotelik to jest fotelik od urodzenia do czterech lat. Na chwilę obecną ten fotelik jest używany jeszcze przez Akselka. Jest tutaj wmontowany po prostu na stałe do samochodu. Tutaj pokażę. Już zamontowałam, udało się. No i właśnie to jest taka wkładeczka włożona dla noworodka. I tutaj po prostu zapinamy takiego małego dziecię. To jakoś tak będzie. Przyznam szczerze, że nie wiem, bo jeszcze tego nie używałam w ten sposób. Tak tutaj wygląda. Ten będziemy używali dla naszego nowonarodzonego dzidziusia. Natomiast w związku z tym, że Aksel dalej potrzebuje właśnie fotelika samochodowego, kupiliśmy mu tutaj niemalże identyczny fotelik. Sorry, bo tutaj mam jest dzbanek. Dobra, kupiłam, zostawię go tutaj. Fotelik oczywiście ma funkcję taką, że możemy jeździć tyłem do kierunku jazdy do czwartego roku życia i my myślimy właśnie to praktykować. A że fotelik sprawdził nam się naprawdę super, to stwierdziliśmy, że dla drugiego dziecka kupimy sobie niemal identyczny. Mam dzieci z bardzo małą różnicą wieku. W tym momencie Aksel ma roczek. On jeszcze nie potrafi chodzić. Założę się, zakładam, że nawet jeżeli zacznie chodzić w przeciągu miesiąca, to ten chód to będzie, no nie wiadomo, nie będzie takie stabilne dziecko. Więc stwierdziłam, że takie noszenie tego młodszego pod pachą z tym fotelikiem i drugiego pod pachą na rękach dziecka to będzie bardzo niewygodne. Więc wolę, żeby to mi zajęło teraz trochę dłużej czasu. Będę po prostu podjeżdżała z wózkiem, przekładała dzieci do fotelików i tak to będzie musiało na razie wyglądać. Może nie będzie zbyt wygodne, no ale na pewno w moim przypadku bardziej praktyczne. Jeśli chodzi o tą wyprawkę moją, mogę powiedzieć, że już mam wszystko yy, przygotowane. I pomimo, że to jest, będzie moje szóste dziecko teraz, to wiadomo, zawsze pewno znajdą się jeszcze rzeczy, które będę potrzebowała yy, dokupić i... No ale myślę, że będzie ok. O, jeszcze czapeczki nie mam, bo nie mam czapeczki, będę musiała jechać jeszcze gdzieś kupić czapeczkę. Myślę, że może na Gembruku miałam po Akselku, ale wszystkie po prostu oddałam. Nie mam już te, w tym momencie żadnej czapeczki. Także ja już tutaj w domu. Robert został z małym.
Uff, trochę się zdyszała. Pokazałam Wam już wszystko, co mamy y, dla dziecka. No tutaj gorsze światło. Y, jak to wygląda, tak cała moja, powiedzmy, wyprawka dla noworodka. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego filmiku. Mi się wydaje, że ten kolejny film to już będzie taki po porodzie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików na kanale Monika i Robert. Pa!